Dzięki tej jednej metodzie oszczędzam rocznie o 30 tysięcy więcej, mając zaledwie 25 lat. Na YouTubie znajdziesz masę poradników dotyczących tego, jak oszczędzać swoje pieniądze. Jest w nich wiele cennych wskazówek, które pozwolą Ci zbudować nawyk oszczędzania. Zauważyłem jednak, że brakuje w nich jednej bardzo cennej porady. Porady, która wielu młodym osobom może drastycznie zwiększyć oszczędności i to naprawdę bez dodatkowego wkładu pracy. Nie wdrażając jej, można nieświadomie tracić 30 tysięcy złotych rocznie, gdzie w innym przypadku cała ta kwota zasiliłaby nasze oszczędności. Ja też niestety nie wiedziałem o istnieniu tej metody przez pierwsze 2 lata, przez co zamiast zaoszczędzić dodatkowe 60 tysięcy złotych, po prostu tych pieniędzy nie uzyskałem. Od 4 lat stosuję się jednak do tej metody, dzięki której zaoszczędziłem już na tym dodatkowe 120 tysięcy złotych. Są dwie możliwości. Pierwsza to nie wdrażać tego i nie mieć dodatkowych oszczędności z tego tytułu, a druga to wdrożyć dwa proste kroki i mieć o 30 tysięcy więcej ekstra oszczędności każdego kolejnego roku. Czy warto? Ja osobiście uważam, że tak, tym bardziej, że czym wcześniej zaczniemy oszczędzać większe pieniądze, zaczniemy to robić systematycznie, tym dużo łatwiej i szybciej przyjdzie nam zbudowanie dużego majątku, które chociażby może pozwolić nam na życie bez pracy, bądź chociażby życie na większym spokoju niż sytuacja, w której mielibyśmy się zastanawiać, czy kupić w tym tygodniu ogórka, czy pomidora. Dlaczego oszczędzanie w młodym wieku jest tak bardzo kluczowe i znacząco może pomóc i przyspieszyć budowanie bogactwa? Magia procentu składanego. Im wcześniej zaczniemy oszczędzać i inwestować, tym więcej możemy zyskać. Nawet niewielkie kwoty odkładane regularnie przez dłuższy okres czasu mogą koniec końców przynieść nam naprawdę znaczącą sumę, która ułatwi nam późniejsze życie. Najlepiej przedstawić to na konkretnym przypadku i idealnie sprawdzi się tutaj właśnie mój case. Mam obecnie 25 lat i przez ostatnie 4 lata udało mi się dzięki tej metodzie oszczędzić ekstra 120 tysięcy złotych. Dziś inwestuję całą tą kwotę. Załóżmy, że roczna średnia stopa zwrotu będzie wynosiła 5%, co nie jest niczym nadzwyczajnym i wiele portfeli inwestycyjnych robi nawet więcej. Ile zarobię przez następne 10, 20, 30 i 40 lat? Scenariusz pierwszy. Wrzucam dzisiaj 120 tysięcy złotych i po drodze nic do tego nie dopłacam. Za 10 lat moja inwestycja będzie warta około 195 tysięcy złotych, a będę miał wtedy dopiero 35 lat. Za 20 lat moja inwestycja będzie warta 318 tysięcy złotych, a będę miał wtedy 45 lat. Za 30 lat moja inwestycja będzie warta 518 tysięcy złotych. Za 40 lat moja inwestycja będzie warta 844 tysiące złotych.
A będę miał wtedy 65 lat. Scenariusz drugi. Wrzucam dzisiaj 120 tysięcy złotych jako kapitał startowy i co miesiąc będę systematycznie dopłacał 1000 złotych. Zobaczmy, jak inwestycja będzie się prezentowała. Po 10 latach moja inwestycja będzie warta 350 tysięcy złotych. Po 20 latach moja inwestycja będzie warta 725 tysięcy złotych. Po 30 latach moja inwestycja będzie warta około 1 330 tysięcy złotych. Po 40 latach moja inwestycja będzie warta 2 miliony 330 tysięcy złotych. Będę miał wtedy 65 lat. Gdybym od tego momentu 65 roku życia chciał mieć z tego emeryturę, to zakładając, że rocznie daje to ten średni wzrost średnio 5% rocznie, to moja emerytura miesięczna wynosiłaby około 9,5 tysiąca złotych miesięcznie. Teraz w sumie troszkę się rozmarzyliśmy, więc wracamy do konkretów metody, która pozwoli oszczędzać nam więcej. Zacznijmy od tego, jak nie oszczędzać. Pamiętajmy, że rodzaj oszczędzania pieniędzy do skarpety bądź po prostu przetrzymywania jej w polskiej walucie nie jest do końca zbyt optymalnym pomysłem, przez co też tak de facto za 10-20 lat, jeśli tak trzymalibyśmy nasze środki, niestety będą one coraz mniej warte. Tłumacząc to najprościej, to za banknot 100-złotowy za 10-20 lat kupimy znacznie mniej produktów niż kupilibyśmy ich teraz. Główną tematyką tego filmu jest metoda, która pozwoli Ci oszczędzić dodatkowe ekstra pieniądze, jednakże bardzo istotne jest również to, co z tymi oszczędnościami zrobisz, w co konkretnego je ulokujesz. Dlatego też wiele świadomych osób, chcąc pomnażać swój majątek, zabezpieczyć się na przyszłość, przede wszystkim dba również o odpowiednie inwestycje swoich nadwyżek finansowych, na przykład swoich oszczędności, które na ten cel przeznaczymy. Przede wszystkim takie portfele inwestycyjne składają się z różnego rodzaju aktywów, na przykład są to metale szlachetne, akcje, obligacje, kryptowaluty czy też na przykład nieruchomości. Jednakże to nie jest odcinek o inwestycjach, dlatego też przechodzimy do głównego tematu. Teraz najważniejsza zasada oszczędzania. Jest ona nietypowa. Przede wszystkim jest to systematyczność. Zobacz to na konkretnym przykładzie. Na przykład dzięki metodzie, którą zaraz Ci powiem, zaoszczędzisz w rok około 30 tysięcy złotych. I to też będzie Twoja kwota początkowa w konkretnej inwestycji, gdzie dodatkowo co miesiąc będziesz dopłacał zaledwie 500 złotych miesięcznie. Po 10 latach będziesz już miał około 126 tysięcy złotych. Po 20 latach będziesz miał około 280 tysięcy złotych. Po 30 latach będziesz miał około 540 tysięcy złotych. Po 40 latach będziesz miał 955 tysięcy złotych. Prawie 1 milion złotych. Nawet gdyby przejść z tej sumy na własną emeryturę, to zakładając, że jesteśmy w stanie wypłacać 5% rocznie, to z kwoty 955 tysięcy jest to prawie 4000 złotych miesięcznie. Ponadto w kwestii systematyczności zobacz, że nawet gdyby nie było początkowego wkładu w kwocie 30 tysięcy złotych, tylko po prostu od dzisiaj, od tego miesiąca zaczęlibyśmy inwestować 500 złotych systematycznie, to wyniki po tylu latach inwestycji prezentowałyby się następująco. Zauważ, że czym wcześniej zaczniesz, tym mniejsze kwoty i tak będą przez magię procentu składanego dawać Ci na starsze lata naprawdę dużo swobody. Na czym polega metoda, która pozwala mi oszczędzać ekstra 30 tysięcy złotych rocznie bez wkładu pracy? Zacznijmy od grupy osób, która skorzysta z tego typu optymalizacji. By w pełni skorzystać z tej optymalizacji, musimy spełnić dwa warunki. Po pierwsze, musimy być młodymi osobami do 26 roku życia. Po drugie, myślimy o założeniu działalności, bądź już ją posiadamy. Jeśli spełniasz te warunki, to naprawdę bardzo szybko możesz zyskać ekstra oszczędności. Moja metodologia to, jeśli jest taka możliwość, to zamiast podatków i ZUS-u buduj swoje oszczędności i dąż do jak najszybszej budowy swojego portfolio inwestycyjnego. Nie chodzi o to, by całkowicie nie płacić podatków, tylko jeśli jest jakaś możliwość, to żeby po prostu z tego skorzystać. Więc nie musisz się martwić, że nie wiem, skończysz jak Budda. Pierwszy sposób na oszczędność może dać nam 24 tysiące złotych rocznie. Gdy otwierasz i prowadzisz swoją firmę, a dokładnie jednoosobową działalność gospodarczą, musisz liczyć się z tym, że twoje podstawowe koszty, które będziesz miał z tego tytułu, będzie opłata ZUS-u, gdzie jest to około 1600 zł miesięcznie, plus składka zdrowotna, gdzie najmniejsza to koszt około 400 zł miesięcznie. Tak więc łącznie daje nam to już kwotę 2000 zł miesięcznie. Liczymy składkę zdrowotną w kwocie 400 zł, bo czym więcej masz dochodu, tym większą składkę zdrowotną zapłacisz. No ale oczywiście masz dzięki temu lepszy dostęp do służby zdrowia. Czyli 2000 zł miesięcznie to kwota, którą musisz z ciężko zarobionych przez siebie pieniędzy, swoich działań, swojego czasu oddawać miesięcznie. Rocznie to minimum 24 tysiące złotych. Na przykład, gdy jednoosobowa działalność gospodarcza generowałaby 10 tysięcy dochodu miesięcznie, to składka zdrowotna wynosiłaby około 900 złotych miesięcznie, co łącznie dawałoby około 2,5 tysiąca złotych miesięcznie, które będziesz musiał płacić, więc rocznie daje to 30 tysięcy złotych. Jak więc zrobić to, aby te 24 tysiące, 30 tysięcy złotych wędrowało do naszej własnej kieszeni. Proste. Nie zakładać jednoosobowej działalności gospodarczej, a założyć spółkę z o.o. Wtedy możesz legalnie, dobrowolnie nie płacić ZUS-u. W tym miejscu już jest zawsze takie pierwsze zastanowienie dotyczące tego, że jak nie będę płacił ZUS-u, no to jak mi się coś stanie, wyląduję w szpitalu, to będę musiał płacić za te koszty samodzielnie, gdzie no może to być naprawdę bardzo duża kwota. Jak sobie poradzić z tym? Bardzo szybko i w prosty sposób. Można opłacać ZUS, tyle że dużo, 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 dużo mniej za niego płacić, a mieć taki sam dostęp do na przykład służby zdrowia jak każdy inny, nawet ten, co płaci 5-10 tysięcy miesięcznie. Ponadto jest to sposób, w którym możesz mieć to wszystko za 50 zł miesięcznie. Jednakże porównując spółkę z o.o. do jednoosobowej działalności gospodarczej, ma ona jeden minus. Opłata księgowa jest droższa. Dlatego, żebyśmy zrobili uczciwe wyliczenia, to musimy założyć, że średnia opłata księgowa w spółce z o.o. jest około 500 zł droższa niż w jednoosobowej działalności gospodarczej, tak więc rocznie jest to 6000 zł więcej. Stąd też mając z pierwszego sposobu możliwość na zaoszczędzenie 24 tysięcy złotych, bądź w tej drugiej opcji 30 tysięcy złotych, odejmujemy sobie te 6 tysięcy złotych za droższą opłatę księgową i wychodzi, że najmniej w tych scenariuszach jesteśmy w stanie zaoszczędzić 18 tysięcy złotych, a najwięcej 24 tysiące złotych. Drugi sposób to oszczędność na około 10 tysięcy złotych rocznie. Znasz może to, że do 26 roku życia jako młoda osoba nie musisz płacić PIT-u, podatku dochodowego? Młoda osoba do około 85 tysięcy złotych rocznie może całkowicie nie odprowadzać od tego podatku dochodowego. Wiesz jednak, że nie obowiązuje to młodych przedsiębiorców, którzy założyli na przykład jednoosobową działalność gospodarczą. Jeśli prowadzisz swoją firmę i jesteś młodą osobą do 26 roku życia, to i tak musisz płacić podatek dochodowy, gdzie twoi znajomi, którzy pracują na przykład u kogoś, tego podatku płacić nie muszą. Więc w zależności od tego, jaką formę opodatkowania wybierzesz, czy to 19%, czy 12%, będziesz właśnie musiał tyle płacić podatku od uzyskanego dochodu. Zakładając, że twój roczny dochód to 85 500 zł, to gdy będziesz na zasadach ogólnych, czyli twój podatek to 12%, zapłacisz 10 260 zł podatku. W sytuacji, gdy będziesz na podatku liniowym, na przykład 19%, to zapłacisz tego podatku 16 245 zł. Więc w niektórych przypadkach możesz zaoszczędzić na tym 10 tysięcy złotych, a w niektórych nawet 16. Jak więc to zrobić, by te 10-16 tysięcy złotych zostało w naszej kieszeni? Tak samo, po prostu musisz mieć spółkę z o.o. zamiast jednoosobowej działalności gospodarczej. Mając spółkę z o.o. możesz w bardzo prosty sposób uniknąć właśnie tych opłat. Jak to możliwe? Spółka z o.o. może płacić Ci na umowie zlecenia całą tą kwotę, na przykład 85 500 zł. Ile zapłacisz z tego podatku dochodowego? 0 zł. Bo już wtedy jak najbardziej skorzystasz z tej ulgi 0% dla młodych. Są jednak dwa warunki. Po pierwsze, musisz mieć mniej niż 26 lat, a po drugie, musisz mieć aktywny status ucznia, studenta. Tutaj może pojawić się takie zastanowienie, ale ja nie chcę iść na studia ani do żadnej szkoły. Uwierz mi, że w tych czasach naprawdę w bardzo prosty sposób można załatwić sobie nawet szkołę online, gdzie nie będzie to wymagało dużej ilości czasu, bądź może nawet w ogóle nie będzie wymagało, a ten status można posiadać. Ile więc możesz zyskać łącznie dzięki takim prostym rozwiązaniom i optymalizacjom? Od 28 tysięcy złotych do nawet 40 tysięcy złotych rocznie. Co myślisz o tego typu optymalizacjach? Koniecznie daj znać w komentarzu. Jestem bardzo ciekawy, czy myślisz, że to jest dobre posunięcie, czy odwrotnie, jest to złe posunięcie. Pamiętaj też, że nic, co usłyszysz w tym materiale wideo, nie jest żadną poradą inwestycyjną, ani żadną poradą podatkową. Są to tylko i wyłącznie moje opinie.